Witajcie kochani, z tej strony Tarocistka Vinaya, witam wszystkie zodiakalne raki. Moi drodzy, horoskop miesięczny, podglądamy miesiąc kwiecień 2024. Zobaczymy, jakie tam energie do Was idą na ten miesiąc i na co zwrócić szczególną uwagę. Słowem wstępu tradycyjnie nie mogę zapomnieć o moich stałych widzach, więc witam wszystkich moich stałych widzów, subskrybentów. Witam również osoby, które są tutaj pierwszy raz. Jeśli Wam się tutaj spodoba, no będzie mi ogromnie miło, jeśli zostawicie po sobie jakikolwiek ślad obecności. Dobra, no to nie gadamy, zaczynamy, moje drogie raczki. Rak zodiakalny, kwiecień 2024, podglądamy podstawowe energie, czego tutaj się spodziewać i oczywiście pamiętajcie, że jest to przekaz ogólny, więc bierzcie wyłącznie te energie, które się zgadzają, a te, które się nie zgadzają, odrzucajcie. Także raczek, nieboraczek, mój piękny, zobaczmy, co ciekawego w nowym miesiącu, w kwietniu, już pięknym, wiosennym. Zobaczmy, co przyniesie. Co przyniesie las, co przyniesie wszechświat. Dobra, aura, klimat tego miesiąca. Wyzwanie takie osobiste. O, dobra. Praca i finanse na ten miesiąc. Miłość, sprawy miłosne. Co miłego możecie się spodziewać. Ach, jak to odbija. <laughs> Co miłego i na co szczególnie uważać. Dobra. <laughs> Dobrze, jeszcze moja mała talia, z której wyciągamy, kochani, jedną energię i tutaj będzie rada na ten miesiąc, tak? Osobista, spersonalizowana rada dla zodiakalnych raków na ten miesiąc lub po prostu odpowiedź, podpowiedź, jak sobie poradzić lub co zrobić w jakiejś ważnej dla Was sytuacji lub sytuacji, która się wydarzy w tym miesiącu. Czyli rada osobista dla raczka, ale tutaj talia zawiera obrazki dość kontrowersyjne, więc póki co chowamy, odsłonimy na koniec i lecimy z przekazem ogólnym. Raczusie, słuchajcie. Ta główna energia tak troszkę zbiła mnie z tropu, moi drodzy. Raczusie, ja zacznę może tak, kochani. Rak, tak, zodiakalny, to tak wiecie, z samej tej definicji jest jednym z tych najbardziej rodzinnych zodiaków, tak? Dla raka to rodzina to po prostu skarb, tak? Rodzina to jest to stado, za którym rak jest gotowy pójść nawet w ogień. Ale słuchajcie, ta energia rodziny właśnie, zobaczcie, ona nam stanęła na głowie, ona tutaj się odwróciła u Was, więc moje raczusie, no niestety, niestety pewne rodzinne sprawy w tym miesiącu, to jest taki zwiastun, mogą stanąć na głowie. Więc tutaj z tych wyzwań osobistych dla Was będzie albo być przygotowanym na pewne takie No, perturbacje związane, wiecie, ze sprawami rodzinnymi, tak? Z rodziną. No, coś tutaj może jakieś mogą się stosunki z innymi pogorszyć, z rodzeństwem, z rodzicami, z dziećmi, jeśli macie. Może jakieś sprawy dotyczące, wiecie, pracy, jakieś problemy finansowe, które mocno tutaj będą rzutować na sprawy rodzinne. Może tutaj mieszkaniowe sprawy, kochani raczki, może się tutaj coś znacznie pogorszyć w kwietniu, wiecie, takich spraw związanych z rodzinami, z rodziną, tak, z najbliższymi, jakieś konflikty, jakieś napięcia, jakieś nieporozumienia. Może dojść po prostu do jakichś spraw, takich, do spraw, które zaburzą stabilizację rodzinną, mieszkaniową, zawodową i to może rzutować właśnie na domowników zwłaszcza. Więc raczusie, słuchajcie, z tą energią dla Was takim wyzwaniem, to niech będzie, wiecie co, raczki, po prostu wykorzystajcie w tym miesiącu, w kwietniu tutaj ten swój no, prorodzinny potencjał, tak? Żeby albo zapobiec tym niektórym sytuacjom, tym konfliktom zwłaszcza, wiecie, rodzinnym, albo wykorzystajcie to, jeśli już macie takie sytuacje, żeby to wreszcie załagodzić, tak? Bo jeśli już macie taką sytuację i domyślacie się, o czym ja mówię, moi drodzy, to jest, tu mi się pokazuje, że kwiecień jest takim idealnym miesiącem na to, żeby rozwiązać te problemy, żeby powyjaśniać, żeby znaleźć kompromisy. Więc weźcie to pod uwagę, moje drogie raczki. No. I słuchajcie, jeszcze ważne, jeśli nie sprawy rodzinne, to jest jeszcze ważne, pamiętajcie, uważajcie troszkę na pracoholizm, wiecie, i takie... Pamiętajcie o tym, że nie samym pieniądzem żyje człowiek, tak? Że warto o tym pamiętać po prostu w tym miesiącu, że no, wartość, nasza wartość, wartość innych ludzi nie jest uzależniona od rzeczy materialnych. Także tutaj uważajcie, ale wiecie, tu też jest przestroga, jakieś straty finansowe związane też straty być może pracy, sprawy zawodowe. I od razu idźmy tutaj do pracy, tylko jestem troszkę spokojna, wiecie, teraz tak mówiąc o tych stratach finansowych czy stratach pracy. Jestem spokojna, bo zobaczcie, odwrócił nam się tutaj ten diabeł, nie? Czyli w pewien sposób uspokoiła mnie ta energia, dzięki temu, że jest właśnie też stanęła na głowę ta energia, bo wiecie, to wskazuje na to, że raczek w tym miesiącu będzie miał nosa, tak? I niemal z odległości wyczuje wszelkich oszustów finansowych, nieuczciwych jakichś doradców, tak? Czy tam brudne interesy i nie tak łatwo będzie tutaj raczka namówić właśnie do udziału, czy do współpracy w, nie wiem, jakichś projektach, czy wzięciu jakiejś pracy, czy do współpracy z kimś lub w takiej firmie, która będzie zagrażać. Wiecie, o co chodzi?
Także tutaj, raczusie, dobra informacja. Dobra informacja mi się tutaj pokazuje, ale też tutaj zwracajcie uwagę, tak? Tutaj z kim podpisujecie różne umowy i tak dalej, żeby się po prostu nie wpakować w jakieś tutaj kłopoty, tak, moi drodzy? Nie ufać. Przede wszystkim raczki w pracy, ani w finansach nie ufać nikomu na ślepo. Albo, kochani, wyeliminować ze swojego życia po prostu tego zawodowego, tego biznesowego, tak? Wszystko i wszystkich dosłownie, co ma na raczka negatywny wpływ, co ma negatywny wpływ na to, jak pracuje, co ma negatywny wpływ na to, na finanse też, tak? Także tutaj uważajcie, kochani, ale mówię, spokojna jestem, bo tu jest ta eliminacja. Dzięki temu, że ta energia się odwróciła, to ta eliminacja tych wszystkich złych czynników, prawda, zagrażających waszej stabilizacji, zagrażających waszej pozycji zawodowej, czy też finansowej, będzie raczej eliminowana. Jeszcze raczki pytanie takie. Za chwileczkę sobie dopowiemy tą energię, bo czuję, że jednak warto tutaj ją dokładniej sprawdzić. Słuchajcie, jeszcze takie jedno pytanie mam dla Was, raczki. Czy nie jest tak, że rak ostatnio, nie wiem, jest niemal uzależniony od pracy, wiecie? Czy przypadkiem komuś tutaj za mocno, nie wiem, nie weszło to zarabianie pieniędzy, nie? I czy za bardzo ktoś tutaj się nie poświęca sprawom zawodowym, nie? Nie wiem, co? I tak nie poświęcacie się poświęcenie pracy, ale to też jest do wyeliminowania, kochani. Tak? Tak. Nie dać się zniewolić pracy, sprawom zawodowym, czy jakiemuś pracodawcy, czy jakiejś osobie, takiemuś człowiekowi. Tu na koziorożca bardzo bym zwróciła uwagę, wiecie? Także pora tutaj się uwolnić, kochani. No. Albo po prostu raczki same to zauważą, że stajecie się niewolnikiem pracy samej w sobie, niewolnikiem zarabiania pieniędzy lub niewolnikiem jakiegoś człowieka. Pytamy. Ok, pytamy, od czego tu warto się uwolnić, na co zwrócić uwagę, chociaż wiecie, tu jest taka tendencja w tym miesiącu, że to się będzie ujawniać, tak? To się będzie ujawniać, to to wszystko wyjdzie dosłownie, tak? Na światło dzienne i dzięki temu raczek będzie mógł wyeliminować te czynniki, które mogą zagrażać waszej sytuacji zawodowo-finansowej. Ale podpowiedzmy sobie, tak? Żebyśmy tak już mieli taki ogląd tej sytuacji, szczególnie taki sprawiedliwość, kochani. Wagę. Jeśli macie wagę, również uważajcie na wagę. Koziorożec, waga to są dwie osoby, które mogą zagrozić.
Ale tak, zobaczcie tutaj, uważajcie raczki, słuchajcie, uważajcie w tym miesiącu przede wszystkim na to, co podpisujecie, z kim podpisujecie i wiecie, wszelkie umowy, wszelkie dokumenty, wszelkie pisma, niech to będzie dla Was nacenzurowanym, tak? Bo mam, zobaczcie, no mogą być z tego problemy, podpiszecie coś, czemu dokładnie się nie przyjrzycie i mogą być problemy nawet z prawem, takie prawne, wiecie, te kary i tak dalej. Uwaga, uwaga po prostu na to szczególnie, tak? I tu wszyscy pracusie i wszelkie pracusiowe, raczusiowe, tak? Moi drodzy, praca jest oczywiście, że jest ważna, tak? Tylko tutaj jest wyraźna informacja, są gdzieś pewne granice, nie? Są pewne granice, więc nie przenosić pracy po prostu do domu, nie wiem, nie traktować miejsca pracy jak drugi dom, więc tutaj warto na to zwrócić uwagę, no, na spokojnie, na spokojnie i żeby, wiecie, nie było problemów takich finansowych, tak, to też tutaj pewna równowaga musi być zachowana, musi być zachowana równowaga pomiędzy tym, ile pracujecie, a ile zarabiacie, ile pracujecie, ile zarabiacie, ile wydajecie, więc na to zwróćcie szczególną uwagę. Zwróćcie na to szczególną uwagę. Tu jest, wiecie, jeżeli tutaj tak propos spraw mieszkaniowych, tak jeszcze poczułam, moi drodzy, jakaś tu jest zaburzona stabilizacja związana ze sprawami mieszkaniowymi, z tym, że, moi drodzy, to może być tak, że jakiś rak uniknie na przykład kupna jakiejś nieruchomości, jakiegoś mieszkania, które jest zadłużone i to było ukryte. Więc na to zwróćcie, wiecie, te księgi wieczyste, to wszystko niech to będzie naprawdę dokładnie sprawdzane w tym miesiącu, nie? Tak poczułam też, lub po prostu, nie wiecie, o wiecie co? Słuchajcie, jeżeli ktoś ma mieszkanie albo w ogóle jakąś nieruchomość, tak, i wynajmujecie komuś i może wreszcie tego nieuczciwego, bo to tylko w tym przypadku nieuczciwego lokatora jakiegoś macie, uda się wreszcie tego lokatora, wiem, że to źle brzmi, ale po prostu pozbyć, prawda? No, albo jeśli mieliście jakąś taką wiążącą umowę właśnie z mieszkaniami, z nieruchomościami, to uda się to rozwiązać. Taka umowa, która wiązała i która była troszkę taka uciążliwa dla raczka, mogą to być też umowy, wiecie, jakieś kredytowe i tak dalej, zwróćcie na to uwagę, zweryfikujcie sobie. Albo właśnie jeśli mieliście umowę z kimś, z kim chcieliście tą umowę rozwiązać, ale z jakichś tam powodów prawnych nie mogliście tej umowy rozwiązać, to w tym miesiącu pokazuje się, że można to rozwiązać jak najbardziej, można tutaj wyeliminować te problemy, także nie ma tutaj tak źle, nie? Także tutaj zwróćcie na to uwagę, raczusie. Dobra, bo już tutaj mi się przedłuża ten przekaz. Kochani, miłość. Lecimy do miłości. Tutaj no miłosne batalie. Miłosne batalie i jeśli jesteście w małżeństwie, zobaczcie, tutaj jest zaburzona ta stabilizacja, więc takie no małżeńskie sprzeczki mogą się pojawić i to takie dosyć poważne. No chyba że wiecie co, ktoś ma tutaj mamy tą sprawiedliwość, mamy to odwrócone dziesiątkę monet, ktoś jest w trakcie rozwodu, tak? W trakcie rozwodu lub w ogóle macie jakieś sprawy, które, nie wiem, dotyczą się właśnie podziału majątku po rozwodzie albo nawet w trakcie jeszcze trwania małżeństwa, jakieś ten intercyzy, sprawy alimentacyjne, wiecie, tego typu sprawy, jeżeli macie, to kochani, to może być walecznie w tym miesiącu. Mogą się tak, wiecie, naostrzyć te dyskusje, te wszystkie problemy takie związane właśnie z tym sądownictwem i z tymi sprawami. Miejcie się na baczności, bo kwiecień może być miesiącem, kiedy te sprzeczności w tym sądzie, tak, na tych rozprawach mogą się mocno tutaj uaktywnić i trzeba będzie po prostu zawalczyć o swoje. I tu jest też rada, walcz, walcz o swoje, raczku, nie? Bo to jest do wywalczenia. Jeśli macie takie sytuacje, tak? Ale jeśli nie macie, no to dosłownie tutaj przy tej energii, no bardzo trudno nie jest mówić o konfliktach, po prostu o braku jakiejś zgodności, o rywalizacji, o takich, wiecie, starciach, a nawet no takiej wrogości do siebie w związkach, teraz mówię o związkach, relacjach istniejących, wrogości do partnera, wobec partnera lub wrogości waszego partnera do was, tak? Między partnerami takie pewne spięcia i to dosyć konkretne, kochani. No kwasy, po prostu mogą być kwasy takie miłosne w związkach, w relacjach. Też sobie za chwileczkę dopowiemy, tylko jeszcze tak dla singli, to tutaj również albo będziecie mieli niechęć do nowych znajomości, a nowe znajomości będą tutaj zwracać na siebie uwagę, będą tutaj adoratorzy, adoratorki walczyć o uwagę raka, albo kochani, jeżeli raczek jest kimś zainteresowany, będzie musiał tutaj pokonać rywalizację w tej miłości, tak? Także tutaj trochę takich małych i większych wojenek dopytujemy się sądowych wojenek, rozwodowych lub po prostu takie sprzeczki małżeńskie. Dopowiedzmy sobie to. Dopowiedzmy sobie to, kochani. <clears throat> Rywalizacja. No, raczku, raczku, tak trzeba się przygotować z tego, co widzę, nie? Na pewne tutaj perturbacje w tym miesiącu. Pustelnik, kochani, jeśli macie pannę, to tutaj z panną mogą się zaostrzyć pewne konflikty. No. Słuchajcie, jeżeli jest ktoś w relacji, w której jest spora różnica wieku między wami, tak? Już nie wnikam, kto jest młodszy, kto jest starszy, to tutaj to jest, może być taki miesiąc, gdzie ta taka przepaść, nie? Taka wiekowa, wiecie, światopoglądowa, związana właśnie z tą dużą różnicą wieku może się bardzo też nie tyle ujawnić, co zauważycie, jak wielkie różnice czasami są między wami i być może po prostu takie sprzeczki z tego powodu lub Jeśli jesteście w związku takim, wiecie, długo, długoletnim, tak, to tutaj mi się pokazuje, że no jak to z długoletnim stażem związki, nie? Czasami to jest takie już przyzwyczajenie między partnerami, no po prostu, nie? Jedno drugiemu działa na nerwy, sprzeczki takie typowo małżeńskie tutaj się mogą pojawić, tak? To tutaj takie dwie pierwsze informacje, więc te sprzeczki może nie będą takie złe, jak tutaj na początku się nam wydawało. I moi drodzy, ktoś czuje się samotny. Ktoś czuje się tutaj samotny w związku. Bo nie wiem, druga osoba czuje się niedoceniona, albo druga osoba za dużo pracuje. Raczki, jeśli to wy jesteście tymi pracusiami, co tutaj się pokazało w kartach i macie relację, macie związek, to ten wasz partner, partnerka może się czuć bardzo osamotniony, zaniedbany wręcz, wiecie, więc uważajcie na to. Bo taka nieobecność partnera doskwierać potrafi, prawda? Więc tutaj i na tym polu też mogą się pojawić pewne sprzeczki. Albo ktoś myśli o rozstaniu, kochani. Wiecie, nie wiem, czy to wy, czy to wasz partner, partnerka, ale ktoś być może w tym miesiącu przejdzie przez myśl właśnie rozstanie, ale ktoś sobie z tą decyzją nie do końca radzi, nie do końca sobie radzi w ogóle z tym pomysłem, który się tutaj pojawia i wiecie, zamiast po prostu odejść, to tylko się po prostu powoli odsuwa i też tutaj, i taka wewnętrzna walka mi się tutaj pokazuje, odejść czy nie odejść, zostać czy nie zostać, ale na razie się odsunę, na razie przemyślę, może zdanie mi się zmieni, prawda? Może to jest chwilowy kryzys. Więc tutaj z takimi energiami możecie mieć raczki do czynienia. No. Single, moi drogie single, no tutaj może być powrót jakiejś starej miłości, tak, a gdzie nie do końca widzę pewność, czy chcecie przyjmować tą starą miłość z powrotem do swojego życia, tak? Z jednej strony, a z drugiej strony właśnie ta niechęć. Niechęć do związków mi się tutaj, raczki, pokazuje, szczególnie dla Was single, nie? Nie chcę na razie związku, nie chcę partnerstwa, nie chcę się z nikim spotykać, pomimo tego, że dużo osób tutaj do raczka może startować z podrywami, tak? To widzę, że raczek jeszcze chce być sam w tym miesiącu. Chce pobyć sam ze sobą, chce się nauczyć samego siebie, chce zobaczyć, jak to jest być singlem i nauczyć się szczęścia właśnie samemu ze sobą, nie? Także tutaj troszkę takich batalii się pokazuje. No. Tu, kochani, tak w miłości muszę to powiedzieć, nie do końca to jest tak stricte miłosny przekaz, ale tutaj propos tych waśni takich rodzinnych, słuchajcie, to może być jakaś waśń z osobą starszą w waszej rodzinie, z jakimś dziadkiem, z jakąś, prawda, babcią, może z rodzicami lub kimś starszym. Wojna pokoleniowa, kochani, wojna pokoleniowa to może się zaznaczyć, ale to już tak musiałam to powiedzieć, bo to wynika po prostu z tych kart, nie? Są to takie energie, które pokazują, żebyście zwrócili zwłaszcza uwagę na tą starszyznę w waszej rodzinie, Bo właśnie tutaj z tą starszyzną, wiecie, w cudzysłowie mogą się zaognić pewne konflikty. No, także na to zwróćcie uwagę. Dobra, raczki, ja tak sobie zawsze obiecuję, że te przekazy będę się starała robić w miarę szybkie, ale zawsze się rozgaduję, tak? No to lećmy co dobrego, nie? Lećmy na to, co dobrego. Kochani, raczki moje drogie, jeśli się tutaj na początku martwiliście o straty finansowe, mam dobrą wiadomość, bo ta energia ni mniej, ni więcej obiecuje finansowe niespodzianki, tak? Te dobre niespodzianki, więc nawet jeżeli pojawią się jakieś straty, pojawią się jakieś perturbacje finansowe, tak? To to jest do odrobienia, tak? To jest do odrobienia, wręcz do odzyskania, bym powiedziała, w tym miesiącu, więc to Was może pozytywnie zaskoczyć. Jakieś tutaj też będą jakieś wyrównania, o wiecie, odsetki, może zwrot tutaj za jakieś mieszkania, za jakieś nieruchomości i tak dalej, prawda? Spłacone kredyty, moi drodzy, może nagrody pracownicze też, zaległe wypłaty. No tu jest taka informacja, że może być przypływ gotówki, ale to będzie taki przypływ gotówki, drogie raczki, dzięki temu, że Wy byliście uczciwi. Wiecie, o co chodzi? Taki doceniony pracownik, doceniony lokator, doceniony, nie wiem, najemca, wynajemca, nie, bo co ja wymyśliłam, jakie słowo chyba teraz, nie? Najemca, czy właśnie właściciel mieszkania, właściciel jakiejś nieruchomości, co tu jest jakiś zwrot, gdzie zostajecie docenieni, tak? Docenieni za to, co zrobiliście dla kogoś kiedyś i nagroda tutaj taka, czy to finansowa, czy w postaci jakiegoś dobrego słowa, ale tutaj nagroda finansowa, która jest zwrotem za to, że rak zapracował na to, żeby ten zwrot otrzymać, tak? Wiecie, o co chodzi. I moi drodzy, możecie w tym miesiącu liczyć na, wiecie co, na wsparcie, na pomoc w obliczu właśnie tych rodzinnych usterek, nie? Które tutaj się nam pokazały. Wyjdzie na jaw, moi drodzy, w tym miesiącu, na kogo naprawdę możecie liczyć, tak? W rodzinie, tak? Tu także tutaj warto na to zwrócić uwagę. Panna, byk, koziorożec, tutaj się zaznaczają te znaki, więc jeśli macie w rodzinie kogoś takiego, to to może być ten osobnik. Wiecie, nawet dalszy kuzyn to może być, tak? Lub przyjaciel po prostu rodziny, to nie musi być takie bliskie rodzeństwo, czy też bliska rodzina. Może być po prostu ktoś bardzo blisko waszej rodziny dzięki i będziecie zaskoczeni, że ta osoba właśnie w tych momentach tych takich właśnie rodzinnych, tak, pewnych konfliktów będzie po waszej stronie. No, także to będzie takie miłe, to będzie takie miłe. Dobra, raczki, na co uważać? Przede wszystkim, moi drodzy, tu ten pracoholizm to się tak pięknie zaznacza w kwietniu u Was, więc uważajcie, bo z jakiegoś powodu po raz kolejny tutaj karty ostrzegają przed pracoholizmem nadmiernym. Nie bądźcie niewolnikiem właśnie pieniądza, ani nie bądźcie niewolnikiem, tym bardziej te pieniądze tak czy siak do Was przyjdą, niewolnikiem pracy.
Więc tutaj nadmierna praca nie jest polecana dla Was. A w obliczu tych problemów rodzinnych, no tutaj trzeba powiedzieć absolutnie nie stój z założonymi rękami, raku. Nie, że tu rak raczej nie będzie stał, bo tak jak mówiłam, prorodzinny znak, tak? Więc nie stójcie z założonymi rękami, nie czekajcie, że sprawy się same rozwiążą. Po prostu bierne oczekiwanie tutaj mocno może, wiecie, tak pogorszyć te konflikty, zaognić wręcz te konflikty, więc tutaj nie ma na co czekać, trzeba brać sprawę w swoje ręce, bez względu na to, czy już macie takie tutaj sytuacje rodzinne, czy one się pojawią w kwietniu, nie ma na co czekać, tak? Ogólnie ostrzeżenie dla Was, raczki, na ten miesiąc to jest takie: nie czekaj z założonymi rękami, rób coś, rób coś. Tylko że nie chodzi o tą pracę, że rób coś, czyli pracuj ponad siły, tak katorżniczo, tylko rób coś w obliczu jakiejkolwiek sytuacji, które czujesz, że musisz rozwiązać, nie? Oczekiwanie jest bardzo złym pomysłem dla Was, raczki. Dobra, raczusie, słuchajcie, dacie radę, dacie radę w tym wszystkim, bo zobaczcie, te energie pomimo wszystko tutaj są te sprzyjające, tak? Wszelkie straty, wszelkie tutaj konflikty. Tutaj macie kogoś obok siebie, kto Wam pomoże, kto Was wesprze, kto doceni to, co rak do tej pory robił, tak? Straty finansowe będą niemal natychmiast uregulowane, będą wyrównane, tylko że raczku, dla Ciebie w tym miesiącu pokazuje mi się wyzwanie ponad wszystko. Bądź rodzinny, tak? Nie dopuszczaj do konfliktów i pamiętaj, że rodzina jest skarbem i bez względu na to, co się dzieje, zawsze wyjdziesz na prostą, tak? I Twoje teraz te właśnie, to ja to tak mówię, rodzinne, prorodzinne nastawienie jest w stanie zdziałać cuda. I tego się, raczusie, trzymajcie. Ja trzymam kciuki oczywiście za Was, dacie sobie z tym radę, fajnie, uwolnicie się od niektórych tutaj też niewolniczych sytuacji, takich, które źle na Was wpływają. No i tutaj te związki myślę, że też pomimo tych chwilowych sprzeczek. To jest taki czas przemyśleń, wiecie? To jest czas przemyśleń, tu jeszcze nikt nie odchodzi, nikt się nie rozstaje, to jest czas przemyśleń i na razie rozterek, na które warto sobie pozwolić. Dobrze, raczusie, ale z Wami gadam. Świetnie się z Wami gada, <laughs> nie dziwne, ja jestem ascendentalnym raczkiem, więc trzymamy się razem. Pamiętajcie o tym. Dobra, raczusie, jeszcze dla Was rada na ten miesiąc. Zobaczmy, co radzą karty na ten miesiąc dla zodiakalnego raczka. Taka osobista, prywatna rada na kwiecień dla Was lub po prostu rada, co zrobić w jakiejś ważnej dla Was sytuacji. Także szybciutko odsłaniamy. O właśnie, zobaczcie. Bądź czujny po prostu w tym miesiącu, raczku. W tym miesiącu bądź czujny wobec wszystkich i wszystkiego, a wobec czego trzeba być czujnym, to już wiemy. Dowiedzieliśmy się z przekazu, tak?
Jeśli dostrzegasz zagrożenia, to tu jest tak, działaj jak najbardziej, nie siedź z tymi założonymi rękami, tylko na samym początku, zanim przejdziesz do działania, nie pokazuj po sobie, że czujesz to zagrożenie, tak? Nie pokazuj po sobie, że jesteś świadom tego zagrożenia. Nie pokazuj przede wszystkim strachu, tylko zaplanuj te działania. I tak wiecie, to jest taka dyplomatyczna obojętność, tak? Dyplomatyczna obojętność może uratować niejedną sytuację, może rozwiązać niejeden konflikt i nawet pozbyć się niejednego zagrożenia z Twojego życia, więc bądź czujny, ale też nie pokazuj innym, że jesteś czujny i że dostrzegasz niektóre zagrożenia, tak? Także tutaj na to zwróć uwagę. Także czujność ponad wszystko, pamiętaj, ale nikt nie powinien wiedzieć o tej Twojej czujności i wyostrzonych zmysłach. Także taka rada dla Was, raczki. Dobrze, raczusie moje drogie, no to co? Powodzenia Wam życzę. Oczywiście. Winajka tutaj jest z Wami przez cały miesiąc, z raczkami wspieram Was i wierzę, że sobie dacie z tym radę. Kto jak nie Wy, kto jak nie ten rak, ten prorodzinny, przyjaźnie nastawiony i chętny, chętny jak najbardziej do łagodzenia konfliktów. Nie dajcie się. Nie dajcie się, moje drogie raczki. Trzymam za Was oczywiście kciuki. Jestem z Wami, raczkami. Pięknego miesiąca Wam życzę. Nie poddawajcie się. Widzimy się, słyszymy niebawem, a ja żegnam się grzecznie. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa!